Bitwa, o której nie uwierzysz, że wydarzyła się naprawdę, Chodów tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Stop! Jeśli myślisz, że siedemset dwadzieścia kontra czterdzieści tysięcy to dużo, to posłuchaj tego. Bo o tej bitwie nikt ci nie mówił. czterystu polskich husarzy i pancernych przeciwko czterdziestu tysiącom Tatarów. Tak, czterystu przeciw czterdziestu tysiącom. Proporcja jak z legend, a nie z podręcznika. Tatarzy myśleli, że ich zmiażdżą w godzinę. Tymczasem Polacy zamknęli się w drewnianym grodzie i walczyli, jakby byli tysiącami. Kiedy zabrakło im kul, zaczęli wyciągać z ziemi strzały wystrzelone przez Tatarów. I strzelać nimi z powrotem. Po kilku godzinach najeźdźcy się wycofali. czterdzieści tysięcy nie złamało czterystu ludzi. Dlatego do dziś nazywa się to polskimi Termopiłami w siedemnastym wieku. Jeśli dotarłeś do końca, zostaw like i subę. Takich historii nie uczy szkoła.